Wyobraź sobie, że nie możesz otworzyć oczu, że coś tam jest, coś, co sprawi, że jeżeli tylko na to spojrzysz, to oszalejesz, odbierze ci rozum i odbierzesz sobie własne życie. Mam dzisiaj dla Was horror, który wdarł się z impetem na listy amerykańskich bestsellerów, a na Netflixie przyciąga kolejnych widzów. Przed Wami Nie otwieraj oczu Josha Malermana, który kojarzyć możecie również z oryginalnego tytułu Bird Box. Zapraszam Was na recenzję i zapraszam Was na konkurs. Hej, hej, moi drodzy, w ten mroczny i tajemniczy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. W bezsenną środę, kochani, mam dzisiaj dla Was wyjątkową powieść, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Czarna Owca. Jest to absolutny amerykański bestseller, tak jak już wspomniałam, czyli Nie otwieraj oczu Josha Malermana, którą możecie kojarzyć również z tytułu Bird Box. To pełnokrwisty horror, który nawiązuje swoją fabułą i swoim pomysłem fabularnym do mitologii H.P. Lovecrafta, czyli do mitologii Cthulhu, ale robi to w uproszczonej, popowej formie. Zostańcie ze mną, a opowiem Wam nie tylko o samej książce, ale też o ekranizacji. 5 lat temu coś zaczęło się pojawiać w różnych miejscach dookoła świata. Coś, co sprawia, że ludzie, którzy spojrzą się na to coś, popadają w obłęd, mogą zabić swoich bliskich, a na pewno zabijają siebie. To nie oszczędza nikogo, ani dorosłych, ani starców, ani dzieci. Jeśli się na to spojrzysz, to jesteś już stracony. Ci, którym udało się przeżyć, ukrywają się przed światem, siedzą w swoich czarnych opaskach, w swoich rozpadających się, zaciemnionych domach. Mallory i dwójka jej dzieci, chłopiec i dziewczynka, muszą się przedrzeć przez rzekę. Muszą to zrobić z zamkniętymi oczami, w opaskach na oczach i muszą stawić czoła temu, co tam spotkają. W czasie tej przeprawy Mallory będzie wracać we swoich wspomnieniach do tego dnia, kiedy to wszystko dla niej się zaczęło. Do tego dnia, kiedy człowiek zaczął bać się samego siebie. Teraz czas na najważniejsze pytanie bezsennych śród, czyli czy książka Josha Malermana Nie otwieraj oczu straszy? Nie otwieraj oczu, inaczej Bird Box, to jest, słuchajcie, horror kosmiczny, oparty o mitologię H.P. Lovecrafta, ale jednocześnie jest diabelnie życiowy i tym samym prawdziwie potrafi być przerażający. I już tłumaczę tutaj, o co mi chodzi. Otóż twórczość H.P. Lovecrafta albo Samotnika z Providence bywa, słuchajcie, dość szeroko niezrozumiała i raczej nie przemawia do większych tłumów. Prosto rzecz ujmując, jego twórczość opiera się na tym, co niewidzialne, na tym, co czyha w czeluściach kosmicznej pustki, a co sprawia, że skonfrontowany z tym człowiek, popada w obłęd. Tylko warto tutaj zaznaczyć, że H.P. Lovecraft pisał mocno po swojemu, pisał na początku XX wieku i trudno z jego bohaterami się dzisiaj w jakiś sposób utożsamiać. Natomiast Josh Malerman napisał swoją powieść w taki sposób, że wszelkie pytania, jakie mogły się pojawić, wszelkie nieścisłości zostały wyjaśnione. Wszystko jest tutaj jasne, bez zbędnych nadinterpretacji. Jego główną bohaterką jest, słuchajcie, młoda kobieta, Mallory, której towarzyszy dwójka malutkich dzieci. Ona jest taką every woman, niczym się specjalnie nie wyróżnia.
I to właśnie sprawia, że każdy może się z nią utożsamić. Co więcej, każda postać, jaka pojawia się w tej powieści, no może z jednym wyjątkiem, czego nie będę tutaj zgłębiać, jest właśnie takim everymanem. A to sprawia, że czytelnik może się z taką postacią utożsamić, to znaczy, że zrozumie jego rzeczywistość i będzie potrafił postawić się na jego miejscu. To, czy na zewnątrz czają się demony, czy jakieś istoty spoza czasu i przestrzeni, czy jest to UFO, czy jest to jakiś wirus, który postanowił zaatakować ludzkość, to nie jest, słuchajcie, istotne i to zupełnie nie ma znaczenia. Najważniejsze jest tutaj to, że życie takie, jakie znamy do tej pory, skończyło się i trzeba się nauczyć żyć od nowa. I opisy tego życia, życia z zamkniętymi oczami, życia w całkowitej izolacji i w tym ogromnym strachu tego codziennego życia, to one są właśnie tutaj najbardziej przerażające, bo przesycone są takimi bodźcami, których nie znamy do końca na co dzień. Jeśli chodzi o film, to słowem wstępu, jeśli jeszcze o tym nie wiecie, to ekranizacja Nie otwieraj oczu, znana jest również pod tytułem Bird Box, oryginalnym tytułem, jest od jakiegoś czasu dostępna na Netflixie, a główną rolę odgrywa tutaj Sandra Bullock. Nie zaskoczę pewnie tutaj nikogo, mówiąc, że książka jest zdecydowanie lepsza od filmu, niemniej słuchajcie, ekranizacja świetnie uzupełnia tę powieść, jest świetnym zobrazowaniem tego, co Josh Malerman miał na myśli i ja właśnie takie ekranizacje cenię sobie najbardziej. Powieść Josha Malermana ma w sobie ten lovecraftiański sznyt, oczywiście mocno uproszczony, mocno pop, ale jednak, natomiast ekranizacja jeszcze bardziej to ogarnęła wizualnie. Tam, gdzie w książce musimy uruchomić wyobraźnię, tam w filmie dostajemy konkretny obraz, ale jest on przedstawiony w taki sposób, że my jakby stoimy na miejscu naszych bohaterów i to jest tym bardziej przerażające i to sprawia właśnie, że się boimy podczas oglądania. Natomiast jeżeli chodzi o Sandrę Bullock w roli głównej, to uważam to za strzał w dziesiątkę, dlatego że postać, jaką ona odgrywa, jest odmienna zupełnie od tej książkowej Mallory, ale tym samym też o wiele ciekawsza, powiem Wam, dlatego że jest o wiele bardziej doprecyzowana. No i przede wszystkim to już jest dojrzała kobieta, a nie młoda, młoda, dopiero wchodząca w życie kobieta, jak w powieści Malermana. Podoba mi się w tej ekranizacji właśnie również to, że twórcy zdecydowali się nie przenosić w 100% książki na ekran, ale stworzyli taki przyjemny horror niemal rodzinny, jak chociażby Ciche Miejsce Johna Krasińskiego. To znaczy, film nie ma w sobie nic ze slasherów, nie jest to również taki typowy horror, o którym moglibyśmy pomyśleć, o, to jest właśnie horror. Nie, nie ma tutaj tanich chwytów, nie ma tutaj tandety. I to ogromnie mi się podoba w tej ekranizacji, że dostajemy raczej niepokojące obrazy codzienności, czynności, z którymi trzeba się nagle konfrontować. I to jest przerażające. I to jest również przerażające w samej powieści. Widać tutaj, że zarówno Josh Malerman miał swój fabularny pomysł, ale także twórcy filmu mieli swój pomysł i przenieśli jego fabułę w taki sposób, żeby dopasować ją do swoich Netflixowych realiów, no i do swojej widowni. Ostatecznie polecam Wam taką opcję. Najpierw książka, a potem film, który świetnie Wam wizualnie dopełni tę fabułę.
Jeśli nie lubicie takich klasycznych horrorów, albo boicie się takich klasycznych horrorów z klasycznymi, strasznymi, przerażającymi chwytami, takimi również tanimi dość chwytami, takimi, które od razu kojarzycie z horrorem, albo jeżeli dopiero zaczynacie przygodę z tym gatunkiem i nie bardzo wiecie, za co się zabrać, to kochani, czytajcie koniecznie Nie otwieraj oczu Josha Malermana. Ta powieść świetnie się sprawdzi jako w ogóle wprowadzenie do gatunku, dlatego że po pierwsze ma w sobie ten klasyczny sznyt, czyli koncept z H.P. Lovecrafta i z jego mitologii Cthulhu, która jest kultowa, tak sobie to nazwijmy, ale jest jednocześnie lekka, popowa i bez przesadnej grozy. Ta książka straszy inaczej, dlatego nie będziecie tutaj ani podskakiwać z przerażenia, ani krzyczeć. Ona po prostu Was zaniepokoi i jest to po prostu zwyczajnie dobra historia. Nie myślcie tutaj, że ta lekkość i popowość i to podejście do tematu w jakiś sposób mogą odstręczyć znawców horroru i tych, którzy z horrorem mają na co dzień do czynienia, bo na swoim przykładzie mogę Wam powiedzieć, że świetnie bawiłam się czytając powieść, świetnie bawiłam się oglądając ekranizację, a to właśnie chodzi o frajdę, to właśnie chodzi o świetną zabawę. W ogóle sobie tutaj myślę, jako taki zapalony horrorowiec i propagator horroru, że jeżeli chcemy zachęcić szerszą publiczność do czytania horroru, do sięgania po gatunek, jakim jest groza, to właśnie Nie otwieraj oczu Josha Malermana jest idealnym przykładem na to, jak to robić. Czytajcie, oglądajcie i dajcie mi znać, jak Wam się podobało. Może już oglądaliście film, może już czytaliście książkę, koniecznie dawajcie mi znać. A teraz razem z wydawnictwem Czarna Owca zapraszamy Was na konkurs, a pytanie konkursowe brzmi: jaka była najstraszniejsza, najbardziej niesamowita, najdziwniejsza rzecz, tudzież najpiękniejsza, jaką mieliście szansę zobaczyć kiedykolwiek w życiu? To może być na przykład gołąb zjadający truchło drugiego gołębia, ale to też może być zjawiskowy zachód słońca na Bali. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa do 10 lutego, a ja na dniach wybiorę jednego zwycięzcę. Kochani, koniecznie zaglądajcie po więcej Nie otwieraj oczu na bloga Wielkiego Buka i pamiętajcie też, że ta powieść idealnie sprawdzi się w wielkobukowym bingo w jego bezsennej odsłonie. Do zobaczenia, pa pa! Czy ja w ogóle dobrze stoję? A jeśli jeszcze tutaj jesteście i macie ochotę na więcej, to zapraszam Was na filmik Jak zabija zima i jest to 7 horrorów z zimowym motywem. Serdecznie Was zapraszam. A jeśli jesteście tutaj nowi, to witam Was serdecznie i może skusicie się na subskrypcję. Wystarczy, że najedziecie tutaj na logo i klikniecie przycisk subskrybuj. Do zobaczenia!